Trochę innej, trochę odmiennej niż zawsze bywamy. Nie wiecie gdzie, bynajmniej ci, którzy wchodzą na mojego live'a, teraz nie wiedzą, gdzie jesteśmy, bo jeszcze w tytule tego nie wpisałem, ale patrzcie, jesteśmy na pewno nad morzem. Spójrzcie, jak tu jest przefajnie. No, jesteśmy trochę po zachodzie słońca. Miałem być ciut wcześniej. Miałem być dokładnie o godzinę wcześniej, ale ta godzina to była ta godzina, przez którą w korkach stałem w Gdyni. Wyjdziemy może na moment na plażę, żebyście zobaczyli, że tu jest normalna plaża. Tego mola oczywiście jeszcze nie mieliście okazji oglądać na moich relacjach. Ono jest dzisiaj pierwszy raz. Tutaj widzicie knajpeczki. Knajpeczki są pootwierane. Jest taki specyficzny klimat, dosyć fajny, przyjemny. No i chciałoby się rzec radosny. A tu macie tablice informacyjne właśnie dotyczące właśnie tej pięknej miejscowości, gdzie my jesteśmy. O tym jeszcze za chwilę. Ale jest to na pewno miejscowość rybacka, miejscowość, o której pierwsze wzmianki to rok 1288 w dokumencie związanym z opactwem w Oliwie. Tutaj w tym dokumencie zostały wymienione wszystkie miejscowości właśnie tego obszaru i między innymi ta, w której w tym momencie jesteśmy. Nie wiem, czy na tablicy tam, jak nie przychodziliśmy, nie pisało, więc już w tym momencie wam powiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w miejscowości o nazwie Mechelinki, a Mechelinki są niedaleko takiej innej miejscowości, która nazywa się Rewa. Rewa to jest cypel. W Rewie już byliśmy kilka razy, ale tutaj chwilę poczekamy, bo pan sobie zdjęcie robi. O, możemy iść wtedy dalej. Patrzcie, jakie piękne kutry rybackie tutaj stoją. Niektórzy mówią, są zaparkowane, niektórzy inaczej. Patrzcie, jakie piękne tu jest molo. Miejscowość jest taka mało znana. W historii też się tak słabo zapisała ten dokument oliwski, ale jeszcze jest kilka wzmianek, między innymi początek XVII wieku. Tutaj Między innymi w czasie potopu. Nie, w zasadzie jeszcze przed potopem szwedzkim, jak były pierwsze te ataki, to był 1604 rok. Szwedzi tutaj się wybrali z taką wyprawą. No i co się stało? Mieszkańcy Mechelinek pogonili Szwedów, w wyniku czego było dwóch Szwedów zabitych. No i tak większych strat nie było. No Szwedzi odpuścili, uciekli stąd, ale nie odpuścili na zawsze. Szwedzi po prostu tutaj przybyli później, bodajże po 3 albo 4 latach, żeby się odgryźć. Wychodzimy trochę w głąb poza lądu, trochę wiaterek jest, tego nie przewidziałem. <laughs> Jak patrzycie teraz do przodu, to widzicie Rewę. Rewę, przepiękną miejscowość. Proszę nie mylić z Redą. Reda to jest zupełnie inna miejscowość. A tu jak patrzycie, tam widzicie może w głębi taki cypel. Spójrzcie. O, to jest torpedownia w Gdyni. Ta duża torpedownia w Gdyni. Może kawałek jeszcze przejdziemy. Ja tak szybko postaram się przejść do końca tego mola. I słuchajcie, za chwilę wracam właśnie, żeby po prostu wam ten wiatr nie wiał za bardzo. Próbuję odchylić tę kamerę, żeby nie uderzało wiatr w mikrofon. No i słuchajcie, tak sobie idziemy. Dzisiaj kolorystyka nieba jest taka, jaka jest, ale mamy jesień. Jesienią to tak bywa właśnie, że ta kolorystyka nieba jest nie najpiękniejsza, nie najcudowniejsza. Tutaj widzicie taką krótką przystań żaglówek, no i kotrów rybackich również. Patrzcie, jakie piękne, urokliwe miejsce, a chyba go nie znaliście. A jeżeli znaliście, to zobaczycie sobie jeszcze raz i przypomnicie. Ten kierunek, tak jak wam mówiłem, to jest kierunek na Gdynię, tutaj kierunek na Mechelinki, a tutaj kierunek na Rewę. Gdzieś tam w oddali być może widzicie, to są światła Półwyspu Helskiego. O, tak przez moment zbliżyłem. Co prawda jakość tego zbliżenia była taka, jaka jest, jaka była, ale było. No niestety tutaj już ta część jest zamknięta, także będziemy powoli schodzić tym molem, a w zasadzie z tego pięknego mola, słuchajcie, tutaj też warto przyjechać. <laughs> Tylko jest jeden szczegół, słuchajcie. <laughs> Tutaj jest parking płatny przez 7 dni w tygodniu, całą dobę. Także musicie opłacić sobie tutaj postój. Jeszcze raz spojrzymy, słuchajcie, na te przepiękne Molo. Jak widzicie, jeden kuter rybacki zaparkowany z napisem był Mechelinki. <laughs> Musicie sobie opłacić parking, ale jest jeden szczegół, słuchajcie. Parkomat bierze pieniądze, a nie wydaje kwitów, że wziął. <laughs> A więc no trochę jest problem z tym. Ale dobra, idziemy sobie. Patrzcie, to molo nie jest krótkie, ale jest bardzo wąskie w stosunku do tego Sopockiego, czy do tego w Juracie, czy do tego mola w Jastarni. No pogoda nam dzisiaj i kolor nieba nie sprzyja, ale jak powiedziałem, to jest jesień. A jesteśmy, słuchajcie, w miejscowości, o której pierwszy raz pisano w roku 1288 i było to w akcie związanym z tym, że przyznano właśnie w tej miejscowości możliwość posiadania jednego okrętu, tak wyczytałem, ale ja bym to ujął słowem statku, bardziej statku. Słuchajcie, tak, ta miejscowość właśnie taki przywilej dostała. Później tutaj się rozwijało rybołówstwo. Zresztą rybołówstwo również rozwijało się na całym tej części wybrzeża albo zatoki będącej jakby w zagospodarowaniu Pucka. Ja zrobię jeszcze dla Was taką dłuższą, fajniejszą relację z tej miejscowości, ale dzisiaj trochę mnie wybiło z tropu. <laughs> Właśnie to, że przez Gdynię jechałem ponad godzinę. Słuchajcie, takie korki tutaj są, szczególnie przy zjeździe z Gdyni. No totalna tragedia dzisiaj była. Tak bym tutaj był jeszcze przed zachodem słońca i byśmy zobaczyli być może zachód słońca, o ile by nie było to za chmurami, za tego typu rzeczami. Słuchajcie, a my sobie tutaj tędy zejdziemy w dół. Jeszcze spójrzmy właśnie w tym oto kierunku. No i schodzimy sobie na plażę. Trochę muszę spojrzeć właśnie pod nogi, żeby się nie obalić. Spójrzcie, to jest to molo. Przepiękne, naprawdę przepiękne molo, takie węższe, takie chudsze i przecudownie wyglądające. Mam nadzieję, że ono Wam się dzisiaj podoba. <laughs> Tak jak mówię, kolorystyka nieba jest taka, jaka jest, ale to jest domena jesieni. Pójdzie jesień, przyjdzie nowa pora roku, będzie ładniej. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, Szwedzi dwa razy tutaj przybywali. Za pierwszym razem Za pierwszym razem, jak tutaj przybyli, no to ponieśli może nie klęskę, ale musieli po prostu zakręcić w drugą stronę i wrócić, skąd przybyli. Za drugim razem tą miejscowość zdobyli, splądrowali, no i oczywiście wzięli w niewolę kilku rybaków. Później losy tej miejscowości takie są dosyć mniej interesujące. W zasadzie nie ma żadnych takich faktów. Ta miejscowość w miarę swobodnie się rozwijała i w miarę swobodnie funkcjonowała. No i słuchajcie, no i później co się stało? Zabór pruski. Te ziemie oczywiście znalazły się w granicach Prus, w granicach zaboru pruskiego. No jak znalazły się w granicach zaboru pruskiego, no to oczywiście tutaj powstawała administracja pruska. No i to w różnych okresach zarządzana, ale głównie zarządzana jakby z Pucka ta część wybrzeża Zatoki Gdańskiej, o może tak to ujmę, zarządzana była właśnie z Pucka. No i później oczywiście przeszło to w ręce Polaków, Polski. I początkowo była ta część właśnie wybrzeża zarządzana z Wejherowa, słuchajcie, z Wejherowa. Wejherowo jakby ten obszar nadmorski przejęło w swój zarząd, ale później powróciło do Pucka. A my sobie tak spacerujemy, idziemy, rozmawiamy. Słuchajcie, dzięki tutaj za łapkę, kciuk w górę, tak, kciuk w górę, dobrze, dobrze, serdecznie wam dziękuję. Miło, miło, że po prostu jesteście. My przejdziemy się na drugą stronę sobie, się sobie, się sobie. <laughs> Dzisiaj takie lapsusy słowne mi się pojawiają, ale mam nadzieję, że to wam w dużej mierze nie przeszkadza. Przecież te mechelinki są przepiękne. Słuchajcie, ja w ogóle jestem ciekaw, czy znaliście taką miejscowość o nazwie Mechelinki. Tutaj poczekajcie sekundkę, jedno zdjęcie zrobię, żeby mieć co wrzucić na początek filmu na YouTube. Z wami już nie będę się oddalał, obiecuję. Będziemy sobie tutaj jeszcze sekundę spacerować. Oczywiście, tak jak mówiłem, tam na wprost jest Półwysep Helski. Tu jakbyśmy lekko skręcili, no to Rewa i Cypel Rewski. Dalej jest ta mielizna, która prowadzi do Kuźnicy. A tutaj, w kierunku, w którym teraz właśnie idziemy, to dochodzimy gdzie? Oczywiście, że dochodzimy do Gdyni. Tam widzicie, ktoś sobie spaceruje po tym molo. Molo, jak widzicie, jest betonowe, ale Od góry jakbyście szli, wygląda jak drewniane. No to jest zasługa budowniczych, żeby pokazać, że to jest drewniane, a ono jest betonowe. Słuchajcie, jakbyśmy tam dalej doszli, to dojdziemy do oczywiście wielkiej torpedowni. Małe torpedownie często wam pokazuję na moich relacjach z Jastarni, czy też z Juraty. A tutaj macie w oddali wielką torpedownię, tylko byśmy musieli kawałek dojść, żeby ona była czytelna. I to z tej torpedowni w czasie II wojny światowej, bo tu był poligon, niemiecki poligon torpedowy. Tutaj właśnie z tej wielkiej torpedowni wystrzeliwano torpedy, które szły właśnie w kierunku Jastarni, Juraty, a w tych małych torpedowniach oglądano właśnie trajektorię ruchu tych oto torped. A my sobie jeszcze przejdziemy kawałek tutaj po tej miejscowości. Wejdziemy może z powrotem na moment na górę Mola. No to jest przepiękne, naprawdę przepiękna konstrukcja. I taka miejscowość jest spokojna, słuchajcie. Taka bez natłoku turystów, raczej miejscowi tutaj przyjeżdżają. Knajpki, jak widzicie, a za chwilę wam pokażę, bo część z was na pewno na początku relacji nie była, dlatego pokażę wam. Knajpki są jeszcze otwarte i takie sympatyczne, przemiłe naprawdę knajpeczki. Słuchajcie, a my sobie tutaj wchodzimy na górę. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. O! I tutaj z góry molo. Słuchajcie, powiedzcie mi, czy podoba wam się ta relacja, czy podoba to wam się to, że dzisiaj jest zupełnie inna miejscowość. Zapewne domyśleliście się, że będę we Władku dzisiaj, dlatego dzisiaj do Władka nie pojechałem. Chciałem wam zrobić taką niespodziankę. My już z molem powoli się żegnamy. O! I wchodzimy do samej miejscowości. Jak widzicie, tutaj macie parking. To jest parking płatny, w którym jak wykupicie bilet, to go nie dostaniecie. No po prostu tak tu jest. No niestety chyba zabrakło papieru do drukowania biletów, bo, że tak powiem, nie wydrukowują się one. Słuchajcie, tu macie tablice informacyjne. Tam dalej przepiękny jest deptak, ale dzisiaj po nocy już nie będę chodził. Miałem, tak jak mówię, być godzinę wcześniej, ale przejazd przez Gdynię właśnie zajął mi tą oto godzinę i niestety nie mogłem być wcześniej. Tutaj widzicie przepiękne Knajpki, które są pootwierane, czekają na was. Słuchajcie, klimat jest naprawdę niesamowity w tej miejscowości. Możecie po prostu radować swoją duszę i podniebienie. <laughs> Albo podniebienie i duszę. A tu jest taka promenada. Myślę, że tą promenadę wam pokażę w jednej z kolejnych moich relacji. Także jak będzie jasno. Oczywiście tam jest również klif, pod który kiedyś wbiegałem. <laughs> Słuchajcie, a tą przygodę wam opowiem przy kolejnej mojej relacji. No i być może zrobię taką relację, że dojdziemy stąd właśnie do torpedowni, ale to jak trochę dłużej będzie jasno. No bo po ciemku to nie jest atrakcja właśnie chodzenia. Tutaj widzicie taką promenadę. Ona sobie kawałek tam biegnie właśnie tutaj nad samym morzem. Ja kawałek podejdę, żebyście widzieli. O, tu widzicie jeszcze chyba kolejna knajpka. No patrzcie, jak ktoś szuka naprawdę przyjemnych miejsc, naprawdę takich nieznanych i naprawdę sympatycznych, no to tutaj one są. A ja już nie biegnę w tą pustkę. Jeszcze wam pokażę, tutaj są tablice informacyjne. Jak to u nas na wybrzeżu, wszędzie macie takie tablice informacyjne. Tutaj macie trochę informacji na temat tego poligonu torpedowego i pokazane, jak wyglądała właśnie ta duża torpedownia. To jest jej obraz, a obecnie ona wygląda tak. Ja od czasu do czasu ją pokazuję na moich zdjęciach. Tu jest również pokazane to, jak torpedy właśnie były wypuszczane właśnie w zasadzie z Oksywia i z Babich Dołów w kierunku Jastarni i Juraty. A tutaj macie co ciekawego. O, te małe torpedownie mniej więcej tak wyglądają. To jest ta między Juratą a Jastarnią. Taka torpedownia. A tutaj są atrakcje naszego przepięknego Półwyspu Helskiego i Zatoki Gdańskiej. <laughs> A w tej części bardziej Puckiej Zatoki. Oczywiście. Słuchajcie, a tu macie, przyjedziecie z marudnym partnerem, żoną, mężem, wrzucacie na takie przyrządy do ćwiczeń po 50 razy na każdym i wychodzicie ze szczęśliwym mężem, partnerem czy tam żoną. Słuchajcie, to jest naprawdę atrakcja duża i daje satysfakcję, jak po prostu potraficie zawładnąć <laughs> nad cudzymi emocjami.
Emocjami ludzi, których lubicie. A tu jest takie przecudowne wejście. Możecie sobie wejść taką jakby bramą w kierunku morza. Oczywiście ja się kręcę jakby w tym samym miejscu, ale jak będzie jaśniej, to oprowadzę Was po całej miejscowości, a wiedzcie, że ona jest naprawdę atrakcyjna. Już się tak trochę ściemnia. O, witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia całości. Słuchajcie, naprawdę warto zobaczyć całość tej miejscowości. Kawałek po plaży, dobra, kawałek po plaży. Tu macie boisko do piłki siatkowej, a w zasadzie tylko siatka została z tego boiska. Tu jeszcze raz knajpki widziane teraz z perspektywy plaży. O, jest też ogrodzenie tego boiska jakby, ale nie wiem, czy widzicie, raczej chyba nie. No i patrzcie, tam dalej też macie taki klif przepiękny. Ten spacerek można sobie zrobić, on naprawdę nie jest długi do torpedowni. Albo pojechać od torpedowni i zrobić tutaj spacerek. Również możecie zrobić spacer w drugą stronę, czyli odtąd do Cypla Rewskiego i tam na samym cyplu jakby popatrzeć w morze. Z jednej strony <laughs> woda, z drugiej strony woda. To też przecudownie wygląda. Spójrzcie. Ciemno jest trochę, ale mam nadzieję, że Wam się podoba ta dzisiejsza relacja. Jeszcze spojrzę tylko, kto tutaj pisał. Witam Cię. Witam Was serdecznie, Doroto. Witam Cię, Doroto. Tak, piękne tereny, to jest prawda, piękne tereny na spacer. Słuchajcie, pytacie mnie się, o której zacznę relację. W moim przypadku, przepraszam, ale to nie wiadomo. A jak widzicie, dlaczego, jeżeli chcecie się zapytać, dlaczego nie wiadomo, no to od razu mówię, dzisiaj ponad godzinę jazdy przez Gdynię. Trasa przy wyjeździe przez Gdynię kolejne 25 minut stracone, 30 być może. Słuchajcie, gdyby nie to, ja bym tutaj zaczął, jak było przepięknie jasno, przed zachodem słońca. I teraz pytanie, o której godzinie zacznę relację, no to jest zawsze takim pytaniem, o której dojadę, czy będą korki, czy nie będą. A dzisiaj były naprawdę powalające korki właśnie tutaj w Gdyni. No bo praktycznie jesteśmy na przedprożu Gdyni, można by tak powiedzieć. To jest Gdynia niegdyś była taką samą wioską jak ta miejscowość, ale no jak wiecie, Konieczność budowy portu, Gdynia się rozbudowała, a te miejscowości obok pozostały piękne. Fajne tutaj to molo stworzono. Naprawdę to może się podobać właśnie to, co tutaj jest. O, witam serdecznie. Witam serdecznie Marka. Pozdrawiam Częstochowę. No, Częstochowa. <laughs> Piękne miasto. Oczywiście znane z tego, z czego jest znane, z Jasnej Góry. Właśnie zawsze lubię takie spojrzenie na Jasną Górę z perspektywy właśnie potopu. A wracając do tej miejscowości, tak jak mówiłem, dwa razy Szwedzi trafili do tej miejscowości. Raz mieszkańcy ich przepędzili. <laughs> Słuchajcie, no patrzcie, mieszkańcy z takimi zwykłymi przyrządami do wyławiania fok, bo słuchajcie, tutaj były foki, tutaj mieszkańcy wyławiali te foki i praktycznie żyli z tych fok. Dzisiaj mówimy o rybołówstwie, ale wtedy foki. Kawałek jakbyśmy dalej pojechali, kawałek w ogóle jeszcze dalej, to dojedziemy do takiej miejscowości o nazwie Rzucewo. Ona jest mniej więcej przed Puckiem. Tam jest przepiękny zamek Jan III Sobieski. W zasadzie zamek jest nazwa, ale to jest tak de facto pałac. Pałac, z tym, że ten pałac nie widział nigdy Jana III Sobieskiego, a dlatego tak nazwany, bo w tym miejscu bywał ponoć Jan III Sobieski. Ponoć on bywał, ale Marysieńka na pewno bywała. Czyli jest z nimi jakby związany. Słuchajcie, i w tej miejscowości, kawałek za tą miejscowością macie to, co się nazywa taką osadę, odtworzoną osadę łowców fok sprzed naszej ery. Warto też tam podjechać. Możecie to zobaczyć na mojej relacji z Rzucewa. Robiłem kilka takich relacji właśnie z Rzucewa i tam między innymi tą osadę fok. Tam polecam wam serdecznie te relacje, bo możecie zobaczyć oprócz właśnie tej osady, to możecie również zobaczyć jeszcze jedną rzecz ciekawą, właśnie ten zamek. On jest naprawdę ładny, naprawdę piękny, naprawdę cudownie wygląda. Jakbyśmy spojrzeli w jakiś starość. Ale obejrzyjcie, słuchajcie, chciałem wam opowiadać, czyj to jest zamek i tak dalej. Nie, obejrzyjcie tą relację, słuchajcie, i z tej relacji się wszystkiego dowiecie. Takie to jest piękne miejsce, nawet widzicie tutaj rzeźby kaszubskie. Kaszubskie. Spójrzcie, tutaj tak godnie stoją i zachęcają do podejścia do tablicy informacyjnej.
A tutaj widzicie sprzęt jakby już przygotowany do zimy. Tam później w te hangary jest wkładany i częściowo tam zimuje ten sprzęt. No przepiękne miejsce. Naprawdę przyjedźcie tu, zobaczcie. Słuchajcie, a ja powoli będę kończył tą relację, no bo noc zapadła, nie chcę chodzić po ciemnych uliczkach tej miejscowości, właśnie nieoświetlonych. W dzień je wam pokażę w kolejnej mojej relacji. Słuchajcie, jeżeli wam się podoba ta relacja, to koniecznie subskrybujcie mój kanał, koniecznie go polubcie. No i oczywiście dajcie mi tyle satysfakcji, ile ja wam daję, robiąc te wszystkie moje relacje, a będzie mi naprawdę przemiło i przecudownie, jak wesprzecie mój kanał. Słuchajcie, zachęcam was serdecznie do tego. To jest ogrom dla mnie satysfakcji, jeżeli ktoś jest w stanie wydać, choćby były to naprawdę niewielkie pieniądze, ale pieniądze na to, co robię, a wesprzeć możecie 4 złote 99 groszy. Jest to kwota naprawdę, naprawdę, naprawdę symboliczna, chociażby przeznaczona dla mnie na te opłaty, na parkomaty, na dojazdy do tych pięknych miejscowości, po to, żeby wam je pokazać. Słuchajcie, ja z tego pięknego miejsca, trochę już zaciemnionego, żegnam się z wami. No i cóż, do zobaczenia. A zobaczę jeszcze, zanim się pożegnam, widzę tu jeden komentarz. Komentarz Doroty. Jestem z Mazowsza. O, super, super, świetnie, świetnie. Jesteś z Mazowsza, lubię Mazowsze zresztą. Część mojej rodziny też jest z Mazowsza, <laughs> także <laughs> mam sentyment do Mazowsza. Ale Pomorze to jest moja miłość. Słuchajcie, ja żegnam się z wami. Cieszę się, że byliście ze mną. Cieszę się, że mogłem wam pokazać tą nową, jeszcze nie pokazywaną przeze mnie miejscowość, tą piękną właśnie miejscowość o nazwie Taki czy Mecherki. Słuchajcie, żegnam się z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej mojej relacji. A ja jeszcze pokręcę się tutaj, porobię jakieś zdjęcia i również uciekam. Do zobaczyska.